Czy to bajka, czy nie bajka? Myślcie sobie, jak tam chcecie. A ja przecież wam powiadam, krasnoludki są na świecie. Naród wielce osobliwy, drobny, niczym ziarnka w bani. Jeśli które z was nie wierzy, niech zapyta starej niani. W górach, w jamach, pod kamekiem, na zapiecku czy w komorze siedzą sobie krasnoludki. W byle jakiej myśli Pod kominem czy pod progiem wszędzie ich napotkać można. Czasem który za kucharkę poobraca pieczeń zrożna. Czasem skwarków porwie z rynki albo liźnie cukru nieco i pozbiera okruszynki, co ze stołu w obiad lecą. Czasem w stajni z trzaśnie, koniom spląta długie grzywy. Czasem dzieciom prawi baśnie. Istne cuda, istne dziwy. Gdzie chce wejdzie, co chce zrobi. Jak cień chyżo, jak cień cicho. Nie odżegnać się od niego o takie sprytne, małe licho. Zresztą myślcie jako chcecie. Czy kto chwali, czy kto gani? Krasnoludki są na świecie. Spytajcie się tylko, niani. Z okazji 80. rocznicy Powstania Warszawskiego bohaterom Fundacja Ukochani i Empik Go łączą siły. Zdobywamy środki na pomoc powstańcom warszawskim oraz dzieciom w rodzinach zastępczych. Dowiedz się więcej na stronie akcji.